Mateusz Krzesiński, witam i zapraszam na audycję Historia Konina w Meloradiu na dziewięćdziesiąt dziewięć i sześć w Koninie. Jestem z mikrofonem Meloradia w Konińskim Oddziale Archiwum Państwowego. Jest przy mnie szef tej instytucji, pan Piotr Rybczyński. Witam.
Dzień dobry.
Powracamy w naszej audycji do opowieści rozpoczętej kilka tygodni temu. Mianowicie interesują nas dzieje, tak jak to ustaliliśmy, jednego z najstarszych murowanych budynków w tej części miasta, czy w ogóle w mieście, pomijając te zupełnie najstarsze, tak jak kamienica Zemełki. To budynek przy ulicy Kolskiej, w którym ostatnio, to większość słuchaczy czy część może pamiętać, mieściła się szkoła, Zespół Szkół Technicznych, wcześniej nazywany, jego nazwa wcześniej to był Zespół Szkół Hutniczych. Dotarliśmy do czasów, gdy Polska odzyskała niepodległość w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, no i nadal tam funkcja była szpitalna.
No nie, przejęło to dla odmiany powstające Wojsko Polskie i ono tam zamierzało i pewno w jakimś tam momencie wykorzystywało też jako szpital na, na pomieszczenie szpitala e, wojskowego, e, ale także inne cele, bo niekoniecznie do, do cały ten obiekt był tam e, budynkiem e, szpitalnym. E, w każdym razie e, no, powiedzmy, że jeszcze przynajmniej w jakimś tam stopniu ten budynek miał być związany z tą swoją pierwotną, pierwotną funkcją. Aczkolwiek zaczynał się nowy jego rozdział już po tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, po zakończeniu działań, bezpośrednich działań wojennych, tak, w traktacie ryskim w marcu dwudziestego pierwszego roku, kiedy co prawda niezupełnie jeszcze granice Rzeczpospolitej były ostatecznie ustalone w niektórych miejscach, bo jeszcze była kwestia plebiscytów, referendów, tak, na, na, na pewnych obszarach, no ale generalnie już nastał w pewien sposób czas pokoju. No, otwierało to jak gdyby nową kartę w życiu tego budynku, tej, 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 tej nieruchomości. Wojsko oddało ten budynek, przejął to powstający samorząd powiatowy, aczkolwiek sytuacja wyglądała w ten sposób, że do końca nieuregulowany był stan prawny, tak? Ja już mówiłem, że budynek formalnie był własnością sprzed czternastego roku, w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, a właściwie po tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku był własnością Powiatowej Rady Dobroczynności Publicznej, tak? Instytucji, która przestała istnieć.
Było pewne zamieszanie, kto jest, ma prawa do tego budynku, czy Skarb Państwa, czy miasto, czy samorząd powiatowy. Ostatecznie powierzono jak gdyby troszeczkę administrowanie tym obiektu, tym obiektem samorządowi powiatowemu. Jednocześnie w dwudziestym pierwszym roku ostatecznie zdecydowano, co należało do zadań samorządu powiatowego, o losach czy utworzeniu szpitala powiatowego. Z połączenia szpitala dla zakaźnie chorych, który mieścił się już wówczas od właściwie piętnastego roku w budynkach po monopolu, jednym z budynków po monopolu spirytusowym przy ulicy na obecnej Szpitalnej.
A właśnie chciałem zapytać wcześniej tam, bo po prostu była cały czas Kaliska ulica, czy?
No nie, Kaliska kończyła się, tam była w ogóle trasa, Zagór, znaczy szosa Zagórowska, tak?
Okej.
No, e, e, przepraszam, szosa w stronę Kalisza, tak?
Mhm.
I w ogóle nie było do pewnego momentu nazwy. E, ja tu przejęzyczyłem się o Zagórowskiej, bo to jest ta sama trochę historia, no trasa gdzieś tam, ulica się kończyła. No później oczywiście właśnie powstała już formalna ulica, no bo też no, powstały określone miejsca. To być może temat kiedyś sam sobie do wrócenia, jak to, jak to funkcjonowało, ale wracając do, do, do tutaj meritum naszych rozważań, zdecydowano się, że ten nowo powstały, można w pewnym sensie tak powiedzieć, bo to nastąpiło w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, czyli po prostu połączenia, dokonano połączenia Szpitala Świętego Ducha i organizacyjnego do tej pory odrębnego tego szpitala dla zakaźnie chorych. Powstał jeden szpital. No i ten szpital, jak gdyby ustalono, że jego siedzibą będą te zabudowania po monopolu spirytusowym dla potrzeb tych oddziałów, które mieściły się w Szpitalu Świętego Ducha, czyli no tam wewnętrznego, chirurgicznego, tak, i później to rozbudowano do kilku następnych. Będzie to tam siedziba tego nowego szpitala powiatowego. Natomiast z tym budynkiem przy ulicy Kolskiej, którego wojsko też z powrotem jak gdyby oddało, na początku, a wobec nieuregulowanego stanu prawnego też nie bardzo wiedziano, co z nim do końca zrobić, no ale postanowiono go zaadaptować, to znaczy wykorzystać na różne cele. No i na przykład ulokowano w tym przejściowo, o czym już chyba wspominałem, utworzone zgoła odmienne organizacyjnie, ale kadrowo połączone z męskim gimnazjum, gimnazjum żeńskie imienia Królowej Jadwigi. Jeszcze raz sytuacja nabrała pewnego dramatycznego zwrotu związanego właśnie z tym budynkiem przy ulicy Kolskiej, ale także już z siedzibą szpitala przy ulicy Szpitalnej, no bo w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku starostwo i Wydział Powiatowy, ja mówię starostwo i Wydział Powiatowy, bo w, realie, w rea, realiach dwudziestolecia międzywojennego Wydział Powiatowy to był ten organ i, i ciało pomocnicze, urząd dotyczący samorządu powiatowego. Starostwo było jak gdyby tą administracją rządową, no ale na czele jednego i drugiego stał starosta i tu pewne funkcje i rzeczy się przeplątały. W każdym razie mógłbym powiedzieć tak, że do starosty Jana Augustowskiego dotarła mrożąca w krew w żyłach wiadomość, a mianowicie taka, że w związku z pomysłem czy zamysłem reaktywowania monopolu spirytusowego w Polsce, który wcześniej nie istniał i przestał istnieć, Rosjanie go znali, Niemcy tej idei nie podnieśli, w pierwszych latach po odzyskaniu niepodległości też o tym nie myślano, dlatego te zabudowania po dawnym monopolu spirytusowym, tym rosyjskim, stały po prostu przez lata puste i je wykorzystano w konsekwencji na szpital. No ale powstała koncepcja, żeby reaktywować monopol spirytusowy. No i zrobiono inwentaryzację i zaczęto się domagać dawnych nieruchomości należących do tego rosyjskiego monopolu. No i wydano tutaj jak gdyby no, rodzaj nawet polecenia, że ten szpital, który już zdążono tam zlokalizować, należy z powrotem przenieść do budynku przy ulicy Kolskiej, do dawnej siedziby szpitala Świętego Ducha, no a tamte pomieszczenia przekazać właśnie temu powstającemu monopolowi spirytusowemu. Decyzja ta wzbudziła gigantyczne kontrowersje. Zresztą wtedy zorganizowano nawet taką akcję, tak? Jak z tego wybrnąć, jak tą decyzję odwołać. Oparto się, szukano dojścia do parlamentarzystów ówczesnych, tak? Tutaj do ówczesnego senatora Pułaskiego, budowano pewne lobby, tak? No bo, no i opisano odwołania, tak? No udowadniano po pierwsze, że, że jest chyba niemożliwe, to już wcześniej wszyscy do tego doszli, ulokowanie tego szpitala powiatowego, który z założenia miał być bardziej rozbudowany, no realia się już zmieniły w tej nieruchomości przy ulicy Kolskiej. Wykorzystywano zresztą sprytnie pewne rzeczy, no bo nawet jak mówiono, że no dobra, może się te podstawowe oddziały szpitala zmieszczą w dawnym budynku, no ale na przykład co zrobić z tym oddziałem istotnym wówczas no, chorób zakaźnych. Tak? To jest tuż po wojnie jeszcze, jest jeszcze problemy z tyfusem, tak? Z chorobami zakaźnymi. I no już wtedy wiedziano, że taki, taki oddział musiałby być w jakimś odrębnym budynku, odizolowany. To kompletnie było niemożliwe w dawnym szpitalu, w tym budynku przy ulicy Kolskiej. Poza tym drugim problemem było to, że no zainwestowano pewne pieniądze w remont tych dawnych pomieszczeń po monopolu spirytusowym, szczególnie dla, dla, dla przeniesienia tej części szpitala powiatowego, którego jak gdyby bezpośrednim poprzednikiem był dawny szpital Świętego Ducha. Sytuacja w jakiś tam sposób trochę się przeciągnęła. Ostatecznie monopol spirytusowy powstał, ale też stwierdzono, że niekoniecznie potrzebne są wszystkie w pierwszej przynajmniej fazie, tak zakładano, wszystkie dawne nieruchomości, tym bardziej, że ta nieruchomość po dawnym monopolu, rosyjskim monopolu spirytusowym też już no, uległa w części rozebraniu, w części zniszczeniu. Tak naprawdę zdążono wówczas na potrzeby szpitala przejąć czy tam wyremontować tylko część pomieszczeń. Próbowano także wysuwać pewną, pewne koncepcje polegające na tym, że no dobra, to lokalne władze oddadzą jakiś plac monopolowi, władzom powstałego monopolu spirytusowego i ewentualnie zgodzą się na jakąś pomoc w budowie jakichś magazynów, bo tak naprawdę w tej koncepcji ten polski monopol funkcjonował troszeczkę inaczej niż ten rosyjski i bardziej chodziło o składy, tak, a, a mniej o jakiś element produkcji, tak, y, alkoholu. Summa summarum, y, dużym już tutaj w pewnym skrócie mówiąc, dogadano się z tym monopolem spirytusowym w ten sposób, że po prostu zabudowania formalnie nadal należały do Skarbu Państwa i do monopolu, już tego polskiego, natomiast za pięć tysięcy złotych władze, samorząd powiatowy wydzierżawiał całą tą nie, nieruchomość i taki stan pozostał właściwie do trzydziestego dziewiątego roku. Tym sposobem koniński szpital miał tylko mienie ruchome, natomiast nie miał mienia nieruchomego, bo to było wydzierżawione, tak? Natomiast znowu z budynkiem przy ulicy Kolskiej, jak już się unormowała sytuacja, że jednak przenosin nie będzie, aczkolwiek to spowodowało no, przeciągające się zamieszanie, co zrobić z tym budynkiem przy, przy Kolskiej, bo raz, że troszeczkę nieuregulowany stan prawny, dwa, no właśnie czym się docelowo skończy ten problem lokalizacji szpitala powiatowego w tym nieruchomości przypisanej ostatecznie monopolowi państwowemu monopolowi spirytusowemu. Ponieważ jednak były różnego rodzaju potrzeby dla różnych instytucji, no to a gimnazjum żeńskie ostatecznie połączono z gimnazjum męskim i powoli te zabudowane, te tam pomieszczenia w tym, w tym budynku też opuszczono. Katastrofalna była także kwestia warunków lokalowych istniejących w Koninie sądów. W tym momencie istniały początkowo, znaczy po dwudziestym pierwszym roku, dwa sądy pokoju, pierwszego okręgu i drugiego okręgu powiatu konińskiego i tam je najpierw ulokowano, tak to przenie, no, znaleziono im tą siedzibę, bo wcześniej po prostu sądy wynajmowały pomieszczenia w prywatnych domach. E, Oczywiście kolejnym krokiem było to, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w wyniku reformy sądownictwa dotychczasowe sądy pokoju przemianowano na tak zwane sądy grodzkie. No i w tym momencie budynek przy Kolskiej stał się na, na okres kilkudziesięciu lat siedzibą po prostu sądu. Także była jeszcze druga instytucja, którą tam ulokowano, czy udostępniono części pomieszczeń, no ale myślę, że o tej już ostatnich dziesięcioleciach budynku przy ulicy Kolskiej powiemy w następnej audycji.
Bardzo dziękuję. Pan Piotr Rybczyński, koniński historyk, szef Konińskiego Oddziału Archiwum Państwowego.
Dziękuję, do widzenia.
A za nami kolejny odcinek audycji Historia Konina w Meloradio na dziewięćdziesiąt dziewięć i sześć w Koninie. Dziękuję za uwagę, kłaniam się, Mateusz Krzesiński. Do usłyszenia.